Ja bym chciał soli do tego.
Owoce najpierw?
No.
Dobra. Soli? To mamy też.
Ja mam jedno. I, ty masz drugie, Marek? No to, to tyle, bo
Tak.
Nie chcesz sobie dosypać troszkę?
były dwa.
Były dwa chyba.
No,
To trochę.
Mogę sobie
były tylko dwa.
Dosyp sobie, do, możesz zjeść.
troszeczkę wziąć. Ja nie, ja chcę tylko na próbę, dla eksperymentu.
Chwila chaosu.
No zobacz, ale jakbyś
Wszyscy się czymś zajęli.
Dobra, jakie ty masz?
chciał, to... Bo ja już się najadłam.
Ja, to są dokładnie takie same z tego co wiem. Ananas, truskawka, jabłko.
Tak.
Tak, wszystkie są dokładnie takie same.
Otwieraj, bo zjemy wszystko.
Są takie
To jest pyszne.
Tak.
suche te
To, to risotto ratuje ten kiepski gulasz.
Nie, na odwrót.
yy, styropiany po prostu.
No widzisz, no to kto lubi.
Ale widać, widać, że to jest po prostu fragment truskawki jakiś, w jakiejś maszynie robiony,
O Boże, po co?
Tak, ten, ten, kiepski, ten kiepski gulasz może robić za sos do risotto pysznego.
wysuszony. Bo jeszcze widać kształt i nasionka. I czuć owoce po prostu.
Pięknie pachnie, co?
Jakby wyciągasz, wyciągasz wodę po prostu i smakuje bardzo dobrze, natomiast już to jedliśmy, ja wiem, że ananas jest dobry.
Narkotyzujemy się tym zapachem. Pachnie bardzo dobrze.
Lio, liofilizowane
Ananas jest, jest
A ja pierwszy
jedzonko to jest to.
twardy, ale jest dobry.
raz próbuję, mogę, mogę się wybrać?
Teraz ja, teraz ja, teraz ja chcę coś powiedzieć o tym. Chcę coś o tym powiedzieć. Słuchajcie, to jest takie, że ja bym to zeżarł najchętniej całe natychmiast. To jest tak pyszne, że masakra. I e, przerabiałem dużo porcji y, wojskowych.
Jak mogło?
Co najlepsze, liofilizowane, z tego co zdążyłem się zorientować, są chyba tylko w porcjach wegetariańskich.
Nie, było w którejś mięsnej.
W którejś mięsnej było, czyli
Tak.
Czytaliśmy, tak.
moje doświadczenia, bo to
W jednej wegetariańskiej, w jednej mięsnej.
Daj mi.
Mhm.
do tej pory te, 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 że tak powiem, moje doświadczenia były takie, że tylko w wegetariańskich porcjach są liofilizowane y, owocki, są pyszne.
Ale ja prawie nie...
Polecam, jeżeli można by je było kupować gdzieś na półce sklepowej, to ja bardzo chętnie bym je kupował.
W, dwu, w dwójeczce.
Już mogę?
Mm. To jest to.
W dwójeczce jest to.
To zjadłeś truskawkę?
Mhm.
Truskawki są niedobre.
Truskawki są najlepsze.
Nie, niedobre są.
Halo?
To są jakieś takie...
Dobre są.
Mogę?
Tak, teraz Ania.
Ja nie lubię tych owoców, ale
No to ja pierwszy raz to próbuję i próbuję wszystkiego oddzielnie. Najpierw truskawka. Mmm, jaka gorąca. No, akurat...
Coś.
<coughs> Akurat ja
Dodałem sosu do risotto.
truskawki lubię sa same soczyste jak są. Ale takie suszone to nie. Jabłko.
Jabłko?
O.
Mhm.
No. To nie było jabłko.
To co to było?
Ananas może.
Ananas może być.
Nie, to nie było żółte.
Banan.
Banan. Albo wiśnia.
Banany to są.
Nie no.
Wiśnia.
Kwaśne? To wiśnia, tak.
Kwaśna. Wiśnia, kwaśna. Dziwny posmaczek, ale no.
To będzie chyba ananas.
I to będzie ananas.
Albo jabłko.
Ananas. Mm, o mój Boże.
Ananas jest bardzo dobry.
Ananas jest przepyszny.
Czy takie owoce zachowują wartości odżywcze?
Tak.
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 No więc daję,
Tam wody po prostu nie ma.
Li- liofilizat jest najlepszym sposobem.
daję samym o...
Dobra.
Damy,
Przepraszam.
No.
daję same owoce osiem, bo jest to dobre, zdrowe i smaczne. I chrupiące. No, teraz ty.
No. I lekkie.
Jest tutaj... Tak, jest tutaj ich kilka rodzajów, więc bardzo fajnie, bo równie dobrze mogły być, nie wiem, trzy tylko. A ich tutaj jest ile? Sześć?
Cztery.
Raz, dwa, trzy, pięć.
Pięć. Okej. Um, bardzo fajne rozwiązanie właśnie ze względu na to, że zachowują swoje wartości odżywcze, a są w takiej małej, sprasowanej formie, więc praktyczne i odpowiednie do takiej paczki zdecydowanie.
Ej, była druga paczka.
I przede wszystkim, jeśli chodzi o strukturę,
Ja jeszcze nie próbowałam i nie mówiłam.
jeśli chodzi o strukturę, to to jest też bardzo fajne rozwiązanie, bo tak, możesz to albo schrupać, albo chwilę trzymasz w buzi i to się rozpływa.
Chrupiąca. Tak.
Więc to jest naprawdę cudowne, jeśli się tym nie krztusisz.
Owo- owocowe marshmallowy.
Eee... Tak, także jest zdrowe, praktyczne, super.
Ja chcę jeszcze jedną rzecz powiedzieć, bo teraz spróbowałam jabłka. Jest słodziutkie, pyszne i też chrupiące. Chrupanie jest super. Żeram ci wszystko.
Madzia?
Przez, przestawcie no macie.
Dobra.
Ja nie lubię takich wysuszonych za bardzo, w sensie liofilizowanych.
No to oddaj.
Serio? Bo mają taki, nie wiem, taki specyficzny smak mają. Ogólnie jakby na taką przekąskę, jak nie ma nic innego, to spoko, ale nie jestem jakąś fanką, więc jest okej, ale bez szału.
Cztery to jest średnie.
Jabłko w kostce. No, smakuje. Są teraz dostępne takie kosteczki liofilizowane. Nawet w sklepach. Dobre.
Nie ma już tam nic, ale ja chcę prot.
Wiśnia. Wiśnia jest śmieszna, bo pęka, bo tak jakby w środku jest pusta. Jest mocno kwaskowa. Średnia w smaku, ale
To nie jest banan?
W ogóle wiśni nie lubisz.
ananas, tak jak wszyscy mówią, jest pyszny.
To jest chyba banan.
Banan też dobry. Też może chcę jeszcze spróbować. No i truskawka. Truskawkę jadłam wcześniej, jest pyszna.
Ja, ja też.
I chciałam zauważyć jeszcze, tu jest na tym informacja, że można albo bezpośredniego spożycia lub po uwodnieniu niewielką ilością wody, czyli taki kompocik chyba sobie można zrobić z tego.
Ja bym wiśnię.
Taką paciajkę.
Patrzę, no on się pewnie rozpuści i będzie taki, no, taki
Musik, musik taki się z tego zrobi.
Tak.
musik się zrobi, no.
Więc, znaczy myślę, że jednak...
Znaczy, na pewno truskawki, a ananas i, i banan to nie wiem.
Też, też. Wszystko się zrobi takie musikowate.
Ale na pewno smaczniejsze jest w tej postaci, można coś pochrupać, coś zająć czymś ręce, zamiast palić.
Ocena. Ocena, ocena.
Mm, dziesięć na dziesięć. Stanowczo uwielbiam takie przekąski.
Czy coś się nie zgadza?
Ja... tak. Dla mnie ocena to jest takie trzy.
Trzy.
To oddaj.
Ale jesz całą ta... Ja, ja nie zjadłem nic prawie, a ty zjadasz całą.
Chciałam, chciałam spróbować wiśnie i nie trafia mi się wiśnia.
I wyjadałaś wszystko, co ci się trafiło, tak?
Nie, próbuję znaleźć wiśnię. Jak mi znajdziesz wiśnię, to przestanę to jeść.
A Domi? Zjadłaś trochę tych owoców?
E, tak.
A, czyli jesz, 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 jesz.
Bo wiesz, widzisz, co się
Niedobre.
Niedobre.
dzieje.
Sporo ich zjadłem.
Trzy, max cztery.
Dobrze. Domi?
Niech będzie cztery na dziesięć.
E, ja temu daję sporo ze względu na to, że ja staram się tego nie oceniać tak subiektywnie, mówię właśnie ze względu na strukturę, e, ze względu na praktyczność, na zachowanie składników odżywczych, to jest naprawdę super. E, a jeśli chodzi o takie własne doświadczenia, to też dziesięć na dziesięć w obydwu jakby przypadkach.
Ania?
Ja daję jeden mały minusik, dlatego że jest za mało.
Jest za mało.
No też w sumie jest za mało, jest za mało bananów.
Dokładnie.
U nas w paczce tej był jeden. E, więc daję dziewięć. Niby dwa minusy, ale dziewięć. Jeszcze czerwony był i żółty.
Tak, dobrze.
Da mi ktoś tą wiśnię, czy nie?
Mówcie dalej.
Nie!
Halo.
A, to wiśnie, nieważne.
Ja, ja daję dziesięć na dziesięć, bo yy, po pierwsze bardzo to jest dobre, po drugie bardzo to jest zdrowe, po trzecie yy, dla żołnierza na pewno jest bez, nie bez znaczenia, że jest to yy, lekkie bardzo.
To wiśnie. Dobra, już tutaj jest żółte.
No i witamin kupa, tak, także daję dychę.
To jest totalnie inna konsystencja.
Tu jest już tylko żółty. To jest to samo.
Dobra, bata, ba,
Łe, to jest...
Marek.
Ale ładne.
To nie jest jakaś żurawina?
batony.
Nie, to jest...
Zostawimy na deser trochę tych warzyw.
To jest, zobacz, to jest żółta, to jest złota.
Znaczy owoców.
Tak, to są różne.
Morele i, i gruszka.
Ja chcę morela.
Mamy cztery batoniki.
Wszystkich próbujemy.
Okej. Wszystkie są przepyszne.
Mamy cztery, cztery ba- to jest wiśnia.
Poczekajcie, niech opiszę.
To jest wiśnia.
Pięć.
To?
To jest chyba gruszka, albo też nie wiem. Gruszka, żurawina, to jest limonka chyba.
Tak.
Yy, yy,
Tak, tak, tak.
Ale wam się...
Aux fruits et cereales.
Co?
Yy, limonka, strony się pomyliłem.
Nie rób tak może, co? Może tak nie rób może.
Um, I morela.
Dobra, to który najpierw?
No po kolei wiśniowe.
E, ja chcę niebieski.
Pierwszy po kolei.
Wiśniowy.
Próbuję. Może to pokroić dla każdego po
Wiśniowy.
Nie będziemy gryźć.
kawałku. A,
Będziemy gryźć.
Będziemy gryzać.
będziemy gryźć, dobrze.
Sami je coś obserwuję.
Gryzaj wiśniowego.
Tylko nie bierzcie jakichś dużych gryzów.
Wygląda to tak, że ma wafel, ma owoce i ma wafel.
Ja pozbieram te gumy później z tego.
Owoce przed chwilą jedliśmy.
Bo mi się gumy kończą.
Więc niekoniecznie, ale możesz się przepłukać izotonikiem.
Gorzej będzie czuć? Nie powiedziałbym, żeby to było jakoś bardzo wiśniowe. Chociaż może...
No wygląda to tak, jak wygląda.
Wiórki dla chomika.
Nie wygląda w ogóle, żeby tam wiśnie były po kolorze. Dlatego fioletowe opakowanie dali.
A to jest wiśniowe na pewno?
Tak.
Tak. Właśnie nie czuć, co nie?
Nie czuć.
No.
Po tych owocach nie czuć.
Słuchajcie, słuchajcie, ale pachnie jak guma y, czereś... Nie, czereśniowa, Boże, jak to się nazywa?
Wiśniowa.
Wiśniowa.
Spodziewałem się, że będzie bardziej miodowe, takie bardziej słodkie.
Mhm.
Nie wiem, co jest lepiszczem tego, tego batonika akurat. Wygląda, że wikol.
Bateria.
Bateria nam się kończy.
Mhm.
Daj Dominice szybko.
Dobra, idziemy dalej.
No, po jednym gryzie miało być.
Nie przeszkadzaj.
Mamy tu gdzieś przedłużacz, to mogę przynieść kabelek.
Jest dziwnie twardy na początku.
No.
Przyniosę kabelek, to podłączymy.
Przynieś kabelek. A
Przepraszam.
On jest...
on może nagrywać, jak jest pod kabelkiem?
Tak.
On jest o smaku wiśniowym, ale ma
No to szybko.
Szybko, szybko, szybko!
pięćdziesiąt dwa procent jabłka.
Ile?
No.
Ponad połowę jabłka, słuchajcie, to ma.
A, ale, ale pachnie jak guma.
No to tak. No to, no, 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 jabłkowo, no, no.
Czuć jabłko.
To jest taka bardziej multiwitamina.
Ale to jest pyszne!
Też mi się tak wydaje, tam czuć...
Ja je bardzo lubię.
Ja chcę tego.
Tam czuć niewiele tej wiśni.
Nie. Rzeczywiście mało czuć tą wiśnię, ale gdzieś tam się
Tak, jabłko czuć.
Jest go tam
w tle
Dobra,
pięćdziesiąt dwa procent.
przebija.
ocena.
Jabłko czuć, no natomiast
Spokojnie.
Na samym początku delikatnie czuć.
jest trochę aromatu, ale...
Odłóż na razie.
Ojej,
Już się robi
Chyba tak, od początku
będzie przyspieszyć.
ciemno powoli, a my jeszcze mamy kupę rzeczy do
ocenę.
Od początku ocenę.
zrobienia.
Tak.
Z tego powodu, że miało to być wiśniowe, a było jabłkowe, to yy, w kategoriach słodyczy, bo słodycze pewnie wszystkie będą wyżej oceniane, to obniżamy ocenę.
Ta noga grubsza jakaś.
To tak sześć. Jest słodkie, jest...
Ten, ten jabłkowy, znaczy ten wiśniowy?
Yy, tak.
Ten jabłkowy.
Znaczy on...
Jest słodkie, jest yy, waflami, więc się nie ubrudzisz, jak to jesz bez pazłotka już, ale yy, no.
Nie, żartuję. Nie bój, żaden nie ugryzę cię.
Nie, nie, smakowo po prostu brakuje do wiśniowego.
To nie jest ten.
Dobra, ja teraz powiem wam tak.
A jaki teraz bierzemy?
Tyle się nasłuchałem od Stilgara, jakie to jest pyszne, że po tym pierwszym wiśniowym to daję temu ledwo trzy plus.
Gruszkowe.
Dlatego, że myślę, że jest to naturalne. Natomiast spodziewałem się, że to będzie słodkie, miodowe, że będzie wiśniowe, no bo skoro się nazywa wiśniowe, tym bardziej, że w Polsce wiśni nie brakuje do zrobienia takich rzeczy.
Czemu każdy ma to będzie?
Więc e, trzy plus, no.
Nie jest, bo mówimy wszyscy.
Po co sobie przekazujecie tego innego batona?
No właśnie, nie wiem.
Bo to jest gruszkowy, ja go nie mogę jeść.
Trzymam go po prostu.
Ej, halo, a ja...
No to mów!
No to mów.
No ale mnie
Opowiadaj.
O wiśni!
nie widać.
A, dobrze.
Opowiadaj o wiśni.
No więc e, ja uważam, że e, czuć jabłko, ale po zapachu i to, e, taką ma nutkę właśnie tej czereśni, czy tam e, wiśni.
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 Mm, daję y, osiem na dziesięć, bo y, na początku jest twarde i nie podoba mi się ten wafel. Jakby był sam ten musik, to by było lepsze.
To byś się brudziła.
Cicho! Y, by było lepsze. No, do mnie.
Ja próbowałam znaleźć składnik, który to wszystko trzyma w całości.
I to na pewno klej Wikol.
Pektyny. Substancja żelująca pektyny.
E, I dziwię się, bo tutaj już jest trochę gorzej ze składem, bo tu jest dwa razy wymieniony tłuszcz palmowy. Jeden na początku, drugi trochę pod koniec.
Uuu, ale obciach.
Także
Prawdopodobnie tłuszcz palmowy jest też w tym opłatku.
tak, także no jest mi, jest mi trochę przykro z tego powodu, bo one nie są złe w
Ania.
Jak odkurzacz.
smaku. One są bardzo dobre, one mają...
Ale miały być super zdrowe.
Słoń.
No nie,
No właśnie,
A nie gdzie tłuszcz palmowy to.
niestety nie do końca są. Ja się dziwię, bo tutaj też są ziarna słonecznika, które nie do końca czuć i kukurydza przede wszystkim, co jest bardzo dziwne.
O.
E, ale poza tym błonnik, bardzo dobrze.
Zatrzymaj.
E, no są jabłka
Sąsiad przyszedł.
No niech się nagrywa.
i jagody, czarne porzeczki, także tutaj jest taki kwasek.
będziesz musiał y, twarz zakryć.
E, jest dobre, jest dobre.
Też generałem.
Słodkie, kwaskowe.
Cześć. Co tam, sąsiedzie?
Dobre jest.
Zatrzymaj.
Łapiesz się z nami na próbowanie?
No, dziękuję. Co to jest?
Racje żywnościowe.
Racje żywnościowe.
Nagrywamy racje żywnościowe.
Wojskowe.
Gruchę teraz będę jadł.
Gruszkę?
Ale najpierw od Marka, Boże.
Ale Marek nie może.
Marek nie może gruszki.
Ja nie jem gruszki. A mama nie powiedziała o tym.
A nie kończymy. No właśnie.
Y, pięć na dziesięć. Nie ma o czym mówić.
Um, osiem na dziesięć.
No więc
Dogrywka.
zaczynamy oceniać gruszkowy. Ja uważam, że jest słodziutki, pyszny e, i e, bardzo mi się podobał, więc daję dziesięć na dziesięć, naprawdę. No i jest zdrowy i faktycznie ten y, porzecz... nie, czereśniowy?
Wiśniowy.
Wiśniowy e, miał mniej smaku w sobie, więc ten dziesięć na dziesięć.
Ja daję y, gruszce osiem, bo przynajmniej smakuje gruszką i jest słodka, y, bo ta wiśnia to takie sklejone wikolem coś.
E, gruszka jest słodka.
Nie kręć tym, tylko za statyw przesuwaj.
Wiśnia była kwaskowa, tak, to było w niej fajne.
Kwaskowa.
E, nie patrzyłam na skład, pewnie jest podobny w każdych, więc już nawet nie będę brała tego pod uwagę.
Raczej tak.
E, nie jest najgorszy, jest okej, tylko po prostu niektóre rzeczy, które e, robią za spoiwo, nie są najlepsze. E, także jeśli chodzi o ogół tego batonika, to tak, tak samo chyba. Nie, on jest słodszy, osiem. Fajniejszy.
Madzia?
E, mi bardziej, dużo bardziej smakowała wiśnia i szczerze gruszka jest według mnie mocno słaba, więc ja bym dała taką czwórkę.
Uuu.
A dla mnie też pięć na dziesięć.
Już, za daleko. Za daleko. Szału nie ma.
To jest jaki?
Nie wiem.
Niebieski.
E, To jest żurawina.
Nie, żurawina.
Ten jest żurawinowy.
O, to będzie kwaskowy.
Kwaśny powinien być, no.
Mm? Może być dobry.
Ja będę pierwsza.
Proszę bardzo.
Pachnie ładnie. <laughs> Jak znów. No, kwaskowaty.
Tyle?
No.
Że kwaskowaty? Dobra.
A ja później daję ocenę.
Dobry. Dobry żurawinowy, tego, tego się mniej więcej po nim spodziewałem, natomiast nie wiem, czy dlatego, że jest zimno, ja może będę trzymał w ręku następny, aż się rozgrzeje.
Mm, nom, nom, nom.
Cały czas mam takie, że to są suche, twarde, a one dla mnie powinny być takie bardziej żeligumkowe.
No bo nie są ten, jest za zimno.
Jakby takie...
Jak jedliśmy je w domu, były inne trochę.
Mhm, to prawda.
Więc
Widać.
ta pektyna jakaś, czy tam co tam jest w nich, twarde się zrobiło.
Mhm. Delikatnie, ale jest słodziutki.
Ale nie żurawina, że to jest?
Aniu.
Mhm.
Obracam tylko.
Troszeczkę. Też nie czuć tak bardzo żurawiną jakoś.
Delikatnie.
Pewnie jest mały procent dodany.
Hmm.
Pewnie tak.
Baza jest inna.
Chyba wszystkie są bardzo podobne bazą.
Smakuje...
Tak, baza jest pewnie jabłkowa.
Smakuje podobnie w sumie... Smakuje podobnie do wiśni.
Tak, no.
Ale jest mega spoko, według mnie.
Bardzo podobny do wiśni.
Pod pachę.
A.
Marek pod pachą grzeje następnego.
Oj, Marek! No więc e, ja oceniam em, dziewięć na dziesięć, ponieważ e, bardzo mi smakował. Jest podobny do... Zamiast... E, ja bym powiedziała, że to jest bardziej jabłko, ale był bardzo dobry, więc daję osiem.
Teraz ja. Żurawinkowy siedem.
A.
To ja dałem chyba poprzednio też sześć. Chyba też, to tutaj też sześć. Tak sobie.
Nie, chyba tam pięć dałeś.
Do mi?
On ma suszonych owoców czterdzieści pięć procent, z czego w
A wiśniowemu osiem?
Chyba tak.
sumie są to rodzynki i olej słonecznikowy. E, tak czy siak, e, on mi chyba smakował najbardziej ze wszystkich, ze względu na to, że e, pierwszy był kwaskowy, drugi był słodki, a on tutaj łączy obydwie te rzeczy, moim zdaniem naprawdę bardzo dobrze.
Jeszcze jest pod pachą jeden. No.
E, także ja mu daję dziewięć. dziewięć.
Jest dobry, ale nie jest aż tak dobry jak wiśniowy. I ja mu daję takie siedem.
A dla mnie taki jak wszystkie pięć na dziesięć. Szału nie ma.
Limonkowy.
Widełko.
O, może będzie kwaśny.
Ten powinien.
Podobno, podobno ten jest limonkowy, tak synu?
Mm, zielony, tak.
Zielony.
Ten, co był pod pachą?
To nie ten.
Nie, to ten.
Nie, ten ma Marek pod pachą.
Nie ten.
Limonkowy przede wszystkim jest inaczej zapakowany, bo się nie daje otworzyć tak łatwo.
Marek, masz? Pokaż. Puk. A, no tak, właśnie.
Na pewno jest, ten pochodzi z Afryki albo skądś, bo jest bardzo taki hardy do otwarcia. Proszę bardzo.
Próbuję. Nie jest kwaśny. Ej!
Ty zaraz byś chciał drugiego gryza wziąć.
Tak, on bierze po dwa zawsze.
<laughs>
<laughs> To musi się upewnić, jaki jest
Albo więcej.
Jest słodziutki.
smak.
Ładnie pachnie. Mm.
No. Smaczny. Dobrutki.
Limonka flower.
Ładnie pachnie?
Mhm.
A jak smakuje?
O.
Limonka kwiatki.
No, mocno limonkowy jest.
Ale nie jest kwaśny.
Super pachnie, ej.
Trochę jak odświeżacz do kibla, ale... Ale na pewno, na pewno pachnie o wiele przyjemniej niż pozostałe.
No.
Się skleił z opakowaniem.
Gryź.
Ja lubię
No
Wącham.
limonkę, więc
czekam.
Działaj.
dla mnie bardzo dobre.
Mm, chciałabyś.
Chciałabyś?
No daj.
Bardzo dobre.
Ej, no ładnie pachnie.
Nie?
Jak limonka.
Ale on jest taki odświeżający wręcz w
Ja nie, ja nie,
Tak, on
smaku.
ja nie czułam.
jest taki winterfresh.
Znaczy ja nie wąchałam.
Co dwa gryzy bierzesz?
Magda! <laughs>
On jest...
No, coś, coś zapach jakiś jest.
Wow.
Ale jakiś jest bardziej klejący.
Ten jest zarąbisty.
Tak.
No bo tu jest pewnie miód, wreszcie się doczekam na to, że, bo ja uważam, że ta
Tak.
Dawaj.
pulpa powinna być z miodem.
Mhm.
Ej, ma taki dziwny posmak.
Rzeczywiście ma inny smak niż reszta.
No więc ja daję dziesięć na dziesięć. Pychota, na serio. Nie jest kwaśny, co mnie przeraziło, ale jak tata mówi, miodzik jest.
Jest wszystko.
I ogólnie jest pyszny, więc no. Hmm?
Miodziku według mnie tam nie ma, natomiast jest słodki i jest, jest inny i za to dam mu osiem.
O, ale jesteś.
Ja lubię limonkę, więc daję mu... Yy...
dziewięć.
Nie, osiem może być. No.
E, moim zdaniem jest on najlepszym ze wszystkich batonów, które do tej pory spróbowaliśmy. Ja mu daję dziesięć. Pomimo tego, że on tak samo jak ten pierwszy, on był wiśniowy, tak?
Wow.
Mhm.
E, też ma pięćdziesiąt sześć procent jabłek, ale ta limonka się mocno przebija.
No.
A wiśnia zupełnie nie dała rady.
Tak, wiśnia nie, jej dali
Nie dźwignęła
Wiśnia
zupełnie za mało.
tematu.
przegrała pierwszą rundę.
Tak. No tutaj też są pektyny jako substancja
Spoko, ja go zjem.
No tak, tak.
<laughs> żelująca.
Jest dokładnie to samo, tylko inny ten owocek brakujący.
Ja właśnie tylko patrzyłam, czy on może...
Ja myślę, że oni w betoniarce jabłko mieszają z, z pektyną, a później tylko dorzucają y, jakiś tam inny owoc, czy tam przecier, nie wiem co oni tam z czego to i wtedy robią winne pozłotka i cześć.
Tak. Tak. Dokładnie. To, to jak on ma smakować, dają na końcu.
Mm.
E, ja tutaj się próbowałam doszukać mięty, bo ja miałam wrażenie, że czułam miętę pod koniec wręcz, ale nie
Mhm.
Limonka ma to do siebie, że taki ma, no, taki odświeżający, taki.
mogę znaleźć. Miętowy posmak, prawda? Trochę, ale nie za bardzo. Mhm.
A! Mokre coś.
Także on... A, jeszcze ma kwasek cytrynowy, więc to też trochę dodaje.
A.
E, e, jest super, dziesięć.
E, według mnie jest taki osiem, jest bardzo dobry. Ale wiśnia lepsza.
Magda! <laughs>
Tak.
Yy, tak, według mnie w końcu jest coś, co przebija ponad smak jabłka. Yy, jest słodko-kwaśny, dobry i dam mu siedem na dziesięć.
Jabłko.
Tamte były wszystkie dla mnie na pięć, były bardzo podobne, a ten jest inny.
A teraz z pachy.
Dawaj.
Rozgrzał, rozgrzany.
A co to za smak? Jakiś nowy?
Morela.
Morela.
Nie,
Morelowy.
Morelowy.
No, wszystkie są inne.
Morelowy.
Uuu.
Okej.
Ogólnie yy,
Morelowy.
w ogóle trzy, trzech nowych smaków próbujemy.
nie śmierdzi pachą, co mnie yy, cieszy.
No.
Yy, pachnie sztuczną morelą, ale jest taka troszeczkę.
Pancerniaki. Przede wszystkim, ponieważ jest ciepły, szybko gryźcie, póki jest ciepły. Ponieważ jest ciepły, to wreszcie jest taki, jak powinien być. Daje się w niego spokojnie wbić zęby, jakby tak bezoporowo. Nie trzeba go łamać. Mm.
Mhm.
Dobra.
Cukier, cukier i jeszcze trochę cukru do tego. Mm. I żeby nie było za słodkie, to dodali jeszcze cukier. Moreli nie czuję zupełnie.
Ja
Yy, Marek.
Czuję, czuję
czuję.
Ja czuję.
opłatek.
Ja czuję, ja czuję, że jest jakoś trochę owocowy, ale nie, nie jest taki jak wiśnia.
Ja bardzo czuję.
Nie jest taki jabłkowy całkowicie.
Mhm.
Czuć, czuć tego, tą morelę trochę.
Ja czuję więcej marelę.
Yy, ile, tyle samo, co dałem wiśni, nie pamiętam ile.
Pięć.
Yy, to dam, nie, dałem chyba trzy wiśni, i, więc temu dam cztery tylko dlatego, że było cieplejsze i łatwiej się to jakby, konsystencja mi bardziej odpowiadała. Natomiast smak zupełnie nie. Zupełnie, zupełnie nie.
Słodki, czuć tą morelę trochę, więc daję, tam dawałem sześć, to dam siedem. Jest lepszy trochę niż wiśnia.
Ale co?
Następny.
E, ja się dziwię, że tak słabo faktycznie tutaj czuć morele, bo pomimo tego, że jest ich czterdzieści pięć procent, to ja też faktycznie zupełnie tego nie czuję. To jest po prostu słodki baton dla mnie.
Tak, tak. Baton z cukru.
Tak.
I opłatka.
E, I zastanawiam się, co właściwie go łączy, bo tutaj nie ma pektyn, tak jak w każdym z nich, a powtarzała się czasami kukurydza ekstrudowana. Co to jest za pojęcie, tego nie, nie jestem pewna.
Yy, nie wiem.
E, także jest jej tutaj siedem procent, to jest, to jest ciekawe. E, ale on mi nie odpowiadał. Najbardziej pozostałe, bo tam jeszcze cokolwiek było czuć z owoca, który, który miał być głównym tematem tego batonika, a tutaj no faktycznie po prostu słodki batonik, także pięć.
Mm, dla mnie w sumie bardzo dobry. <clears throat> I dałabym mu takie siedem.
Wszystko?
No to mamy.
Yy, to ja dam tak jak w większości pięć na dziesięć, poza limonką, tak? Wszystkie inne bardzo są dla mnie podobne w smaku i w konsystencji i, i są takie średnie.
Średniackie, no.
Tak.
Tak.
Dobra. Weź Madzia to wrzuć do słodyczy jeszcze. Co, je, co jeszcze teraz możemy?
Mamy jeszcze miodzik i mamy jeszcze cuksy i gumy.
Cukierki!
Dokończ.
Opowiedz o cukierkach.
Tu są tylko, z tego co widzę, kofiki i di...
Diki, kofiki i diki. Diki są witaminowe, kofiki to wszyscy wiemy, co to jest. To jest yy, kawowy cukierek, kofik.
A pan skąd wiedział, że witaminowe?
Eee, skąd wiem? Eee, szczerze, tak naprawdę takie, takie prawdziwe, porządne recenzje, że tak powiem, różnych racji żywnościowych robi Stilgar.
Mhm.
I on zawsze, zawsze właśnie tak na koniec pod, podsumowywuje tego typu polskie racje, że wiadomo, kofiki i diki, jedno kawowe, drugie witaminowe. I pewnie tak jest, bo to jest taki właśnie słodycze i witaminy, takie, taki ten z witaminami.
Tak, one są z witaminą C, bo jest napisane na rozpisce.
Tak, więc jakby tutaj yy, ja dziękuję, mogę zrezygnować, bo znam te cukierki.
Próbujemy ich czy nie?
Ja myślę, że każdy sobie wybierze i powie o,
A,
No, wezmę
o
no to
taki.
tym, co sobie wybierze, no ale...
dobrze, właśnie.
Dobra.
Proszę bardzo, dziewczyny sięgnęły po dika.
W smaku wiśniowym,
One się różnią smakiem w
Nawet po wszystkie
cytrynowym,
zależności...
diki.
Ja chcę kofika.
i pomarańczowym.
Ja mam wiśniowy.
Ja też mam wiśniowy.
Ty masz?
Ja mam
Ania, ty chcesz
Cytrynowy.
żółty.
pomarańczowego dika, czy wolisz ko- kofeinowego?
Cytrynowy. Ona ma pomarańczowy, a mama ma kofika.
Ja mam kofika, bo ja chciałam
Ja,
Cytrynowy.
kofika.
mama ma dwa kofiki.
Ja mam.
Próbuj.
Kto próbował?
Ja.
Ja próbowałem cytrynowego cukierka Diki i jest cytrynowy i słodki. To cukierek.
Aha, bo
Ja mam kofika i lubię kawowe cukierki, także dla mnie dziewięć na dziesięć, bo na pewno jeszcze znalazłabym lepsze kawowe cukierki, ale smaczne, w porządku. Także dziewięć na dziesięć.
Mm, ja miałam tego takiego wiśniowego. Mm, I czuć bardzo mocno w sumie tą wiśnię. Jest bardzo dobry, więc takie osiem na dziesięć.
Mm. Ja też miałam wiśniowego z witaminą C. Mm, I bardzo mi się podobają, bo nie są bardzo twarde, ich nie trzeba ssać jak pastylki. Bardzo szybko można go przegryźć i w środku jest wiśniowy płyn. Także bardzo fajne.
Takie nim dwa.
Tak, bo jeszcze nie przegryzłam.
No, obrócicie?
Mhm.
Teraz mam.
Proszę bardzo.
Mam cytrynowego, jest cytrynowy i jest słodki.
A ile punktów?
To jest cukierek.
No, ale w kwestii cukierków.
W kwestii cukierków to
Leży na dnie. We wszystkich cukierkach, jakie jadłeś w życiu.
zjadłem jedną trzecią i jakieś takie dziwne uczucie z tyłu gardła, jakby było za słodkie. Więc osiem.
Mm.
Czy uważacie, że żołnierz, powiedzmy, czy nie wiem, nawet, nie wiem, bushcraftowiec, czy ktokolwiek, czy nawet o, działkowicz taki jak my, e, przyjeżdżając sobie tutaj, nie mając, powiedzmy, na, nawet gdyby się okazało, że nie mamy tu warunków takich technicznych, żeby sobie zrobić jakieś jedzenie i tak dalej, i tak dalej, czy ta racja faktycznie jest taka, że osiem godzin spokojnie można by było wytrzymać przy jakimś tam, przy jakimś tam wysiłku fizycznym, tak?
Osiem nie.
Spokojnie. No jak nie?
Nie.
Nie, mi też.
Bardzo słodki.
Wydaje mi się, że w momencie, w którym zjedliśmy, zjedlibyśmy wszystko, czyli też te mielonki, wafle i w ogóle, to myślę, że spoko.
Dokładnie, tak. Dokładnie, na pewno.
Tylko picia jest mało.
Ja bym dwa zjadł.
No właśnie, też mi się tak wydaje, że przy wysiłku fizycznym trochę za mało jest tego jedzenia.
Zależy też na kogo.
Tak mi się wydaje.
Tak.
No ale to ma być też praktyczne.
Yy.
To jest tyle jedzenia, żebyś dał radę, ale nie tyle, żebyś się przejadł.
A ja wam powiem, że miałem okazję takie coś w swoim życiu użytkować, yy, będąc na dwunastogodzinnych służbach.
Mhm.
Jeżeli do służby wychodziłem najedzony, a nie głodny, yy, to spokojnie ten, wystarczało mi to na dwanaście godzin służby bez żadnego problemu, dlatego że zjadałem konserwę powiedzmy jako, nie wiem, drugie śniadanie. Powiedzmy, że zaczynałem rano, konserwę zjadałem jako drugie śniadanie, do tego, do tego jakiś tam właśnie słodycz. Później obiad robiłem sobie na gorąco i zostawały mi te wszystkie batoniki, jakieś tam cukierek i tam pierdolety. Spokojnie wytrzymywałem dwanaście godzin.
No, ale przychodziłem, najedzony przychodziłeś.
Okej.
Tak, przychodziłem najedzony, więc nie wiem, po, po...
No ty to oszukiwałeś.
To w takim razie nie ma szans, żeby ci starczyło na osiem godzin, jeżeli dziesięć godzin wcześniej nie jesz.
No na osiem godzin. Na osiem godzin.
To by było...
Zjadam wszystko i osiem godzin nie jestem głodny.
No tak, tak, to o to chodzi.
No tak.
No. To nie, to nie, to za mało.
No to...
Tak?
Ja uważam, że ta miska jest tak
Okej.
No, trzy na dobę.
mała, że ja cztery najwyżej ją za to wytrzymam.
cztery godziny, rozumiem.
No. No.
No okej, no w porządku.
W sensie energetycznie może tak, ale rozmiarowo po prostu jest mało, ja to przetrawię i będę głodny.
Ania, Ania, Ania nie wie. Ania nie wie, biedna, bo...
Może nie będę niedożywiony, bo tam jest dużo mięsa, wartości
Nie przesadzaj.
No bo ty nie wiesz, czy byś dała radę aż osiem godzin wytrzymać po zjedzeniu takiej michy, nie?
odżywczych, tłuszczu i tak dalej, ale będę się czuł głodny.
Ej, wytrzymałabym.
O.
Nie, w sumie nie, bo teraz jestem...
Ania by wytrzymała, no i dobrze.
Nie, ja bym... Ja jestem teraz w fazie, że co pięć sekund jestem głodna, więc nie.
O.
No ale to byś co pięć sekund jadła tylko troszkę, bo ty co pięć sekund jesz jak wróbel.
No. Nie.
Widzicie, że to jest też kwestia naszych nawyków, bo my jemy często w ciągu dnia kilka razy i mamy możliwość, tak? A co innego, jak ktoś jest w zupełnie innym miejscu i ma tylko to dostępne i je co kilka godzin.
Mhm.
Tak jak powinno być.
Starczy chyba już.
Powie, to ja wam powiem tak. Przetrwaliście tutaj osiem godzin bawiąc się tymi racjami i zjedliśmy mniej niż jedną rację, bo zostało kupę żarcia, to jest po pierwsze.
Dokładnie. Bo jest nas poza tym sześcioro, nie?
A po drugie, a po drugie yy, jest nas sześcioro, a mieliśmy tylko cztery racje.
Ale zjedliśmy wszyscy przed przyjazdem McDonalda.
Ja jestem najedzona.
No.
Byliśmy najedzeni, tak?
No.
A byłeś najedzony tym McDonaldem?
Nie.
No więc właśnie. Czyli zacząłeś głodny.
I dalej jestem głodny.
I nadal jesteś głodny, ale wytrzymałeś osiem godzin.
Wciąż mogę zjeść jeszcze dwie.
Synu, i powiem ci tak, nie dość, że wytrzymałeś, nie dość, że
Marek, ktoś cika?
No.
wytrzymałeś osiem godzin, to jeszcze jestem z ciebie dumny, bo intensywnie pracowałeś w tych, przez te osiem godzin.
Nie, jedziemy do domu.
Starałem się.
W chłodzie w dodatku, czyli miałeś wydatek energetyczny spory.
Nie, ciepło było rano.
Znaczy ja tak ce gadam, tylko ja nie próbuję cię przekonać. Dla ciebie musiałby, musieliby ci wydawać dwie takie porcje po prostu, nie?
No. To prąd przecież.
Słuchajcie, my już kończymy. Pa, mamo, pożegnaj się.
Pa, pa!